Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Pewnego razu Jezus przechodził w szabat pośród zbóż. Uczniowie Jego, odczuwając głód, zaczęli zrywać kłosy i jeść ziarna. Gdy to ujrzeli faryzeusze, rzekli Mu: oto twoi uczniowie czynią to, czego nie wolno czynić w szabat. A on im odpowiedział: czy nie czytaliście, co uczynił Dawid, gdy poczuł głód, on i jego towarzysze? Jak wszedł do domu Bożego i jadł chleby pokładne, których nie było wolno jeść ani jemu, ani jego towarzyszom, lecz tylko kapłanom? Albo nie czytaliście w prawie, że w dzień szabatu kapłani naruszają w świątyni spoczynek szabatu, a są bez winy? Oto powiadam wam, tu jest coś większego niż świątynia. Gdybyście zrozumieli, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, nie potępialibyście niewinnych. Albowiem Syn Człowieczy jest Panem szabatu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Miłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, niech Pan obdarzy was swoim pokojem. Chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Te słowa, które Pan Bóg wypowiada jeszcze w Starym Testamencie przez proroka, dzisiaj Jezus powtarza. Gdybyście zrozumieli, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Nasz Pan jest Bogiem miłosiernym, Bogiem, który nie kalkuluje. Nieważne ile razy przyjdziemy do spowiedzi, On nam zawsze przebaczy. Bo On sam o sobie powiedział przez apostoła Jana, że jest miłością. I dzisiejszy patron, Szymon z Lipnicy, franciszkanin, wybitny kaznodzieja, człowiek, który miłosierdzie wprowadzał w czyn, żyje w piętnastym wieku i w czasie, kiedy, kiedy w Krakowie wybuchła zaraza, to on szedł, aby być z ludźmi, aby dawać im Pana Jezusa, aby im pomagać.
I Szymon z Lipnicy, człowiek, który wyróżniał się szczególnym nabożeństwem do Matki Bożej i do Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, był i jest wzorem dla nas, w jaki sposób świadczyć to miłosierdzie innym, ale także w jaki sposób tą miłością się w codzienności kierować. Bo łatwo mówi się, nie, o miłosierdziu, łatwo mówi się o, o akcjach charytatywnych, ale o wiele trudniej o to miłosierdzie w praktyce. A więc prośmy Pana dzisiaj, aby uzdolnił nas do dawania siebie innym.